Kochani, zaczynamy test prędkości Beetla. Odpalamy auto. Muzyczka musi być odpowiednia, oczywiście. No to do dzieła. Tylko muszę teraz wyłączyć trochę silnik, żeby włączyć podtlenek azotu. Bez podtlenku niestety nie będzie możliwości startu. Przyciszę troszkę. I czy jesteście gotowi? 3, 2, 1. Odpał! Ja, jakie przyspieszenie, o Jezus Maria, Boże! A! Wolniej, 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 wolniej. Dobra, zwolniliśmy. Ach! Na pewno to zauważyliście. Łukasz, specjalnie dla ciebie. Widać? Nie, nie widać. Ale jak widać, koła nawet nie drgnęły, nie oderwały się, pełna przyczepność. Genialny wynik!